Wiecznej. Zamykamy sobie oczka, jeszcze upewnij się, że jest Ci wygodnie, zadbaj o ten komfort. Jeszcze troszeczkę przekręć główkę w prawo, w lewo, zobacz, czy na pewno jest Ci wygodnie w okolicach właśnie karku. Ktoś tam wspominał, że ma dolegliwości na tym poziomie, to tym bardziej proszę poruszać sobie tym karkiem. I zostaw główkę w takim ułożeniu, żebyś czuła wyraźnie, że jest Ci komfortowo. Bródka generalnie powinna być minimalnie zbliżona do mostka, minimalnie. Także tam poduszeczkę sobie tak ułóżcie, żeby ta bródka była delikatnie do mostka, żeby był kark po prostu rozciągnięty. Zrelaksujcie barki, ramiona, proszę odłożyć dłonie tak na 30 cm od ciała. Stopy szerzej niż biodra. Puść luźno stopy na zewnątrz, do boku. Zróbmy kilka spokojnych, głębokich oddechów, takich naturalnych. Poczuj, jak powietrze wpływa do twojego ciała i wypływa. Wpływa i wypływa. Bez względu na to, jaka jest jakość tego oddechu, zaakceptuj, czy jest długi, czy krótki, czy płynny, czy przerywany, nie ma to znaczenia. Wyregulujesz to teraz właśnie długimi oddechami. I teraz wspólny, bardzo głęboki wdech, wciągaj powietrze, jeszcze po szczyt obojczyków i zatrzymaj powietrze, napnij stopy, łydki, uda, pośladki, brzuch, piąstki, przedramiona, ramiona, usta, oczy, nos, całe ciało napięte, unieś lekko nogi, unieś lekko ręce, trzymaj i jak już nie będziesz mogła z dźwiękiem <sighs> rozluźnij całe ciało i doświadczaj. Bądź obserwatorem, co dzieje się teraz. Wyreguluj oddech i poczuj, jak całe twoje ciało staje się ciepłe i miękkie.
Kolejny spokojny, głęboki wdech i wydech. Każdy wydech uwalnia nas od napięć, oczyszcza, a wdech przynosi nową jakość energii. Przynosi nam życie, siły witalne. I pozwól, by oddech swobodnie teraz płynął. Przenieś uwagę na swoje myśli. Bez względu na to, jakie są, czego dotyczą, zaakceptuj każdą z nich. Czy jest ich dużo, czy mało, nie ma to znaczenia. Ta akceptacja sprawi, że będzie ich coraz mniej i mniej. Będzie coraz bardziej cicho i spokojnie. Pozwól, by twoje myśli przepływały niczym obłoki na niebie. Pojawia się myśl, witasz ją i pozwalasz odejść, bez rozwijania. Teraz przenieś uwagę na swoje ciało. Nawet jeśli na ten moment pojawi się jakaś blokada, jakieś zaprzeczenie, bądź otwarta, nawet jak nie wiesz jak, po prostu się otwórz na to. Poczuj w sobie miłość do swojego ciała, wdzięczność do swojego ciała. Zeskanuj je teraz od czubka głowy do palców stóp w swoim tempie, powolutku, dotykaj każdej najmniejszej drobinki swojego boskiego istnienia. Z miłością, akceptacją i wdzięcznością. Powolutku płyń swoją świadomością po całym swoim ciele, od czubka głowy do palców stóp. Dotknij tą miłością i akceptacją każdego zakamarka swojego boskiego istnienia.
Spokojny wdech i wydech. Daj teraz dyspozycję w swoim ciele. Z każdym wdechem i wydechem uaktywniasz kolagen w swoim ciele. Z każdym wdechem i wydechem uaktywniasz produkcję kolagenu w swoim ciele. Każda z nas to potrafi. Możesz zobaczyć, jak ten kolagen dociera do skóry na twoim ciele. Twoja skóra staje się jędrna, sprężysta. Jej kolor pachnie młodością. Delektuj się tą chwilą. Pozwól teraz na to, by każde zgodne z Tobą słowo wypowiedziane przeze mnie wybrzmiewało niczym echo w Twoim sercu, umyśle, duchu i na poziomie każdej komórki. Jestem taka piękna, unikatowa, jedyna taka, niepowtarzalna. Tak dobrze mi ze sobą.
Czuję siebie, rozumiem i akceptuję. Zawsze jestem na siebie otwarta. Zawsze dam sobie przestrzeń na wsłuchanie się w siebie, w prawdziwe potrzeby, prawdziwe cele. Idę w tym kierunku, który jest ze mną zgodny. Daję sobie przestrzeń na to, by się zatrzymać, cofnąć, skręcić. To moja droga. Świadomie stawiam każdy krok na swojej drodze życia. Z każdym dniem czuję się bardziej. Jest mi coraz bliżej do siebie, w samorozpoznaniu, w akceptacji. I to właśnie za tym płyną owoce mojej wiecznej młodości. Wszystko mam wypisane na buzi. Z każdym dniem wyglądam piękniej. Z każdym dniem jest mi ze sobą radośniej, weselej. Kocham prawdę o sobie. Uwielbiam ją odkrywać każdego dnia nową jakość prawdy o sobie.
Uwielbiam być elastyczna na poziomie ciała i wyborów życiowych. Z lekkością i miłością potrafię stawiać granice sobie i innym. Każdą decyzję podejmuję w synchronii z sercem i umysłem. Słucham swojej intuicji. Słucham podszeptu duszy. Jestem taka piękna, zdrowa, silna, mądra. Kocham i pozwalam się kochać. Bez lęku. Daję sobie zgodę na to, kim jestem i jaka jestem. Wolna jestem od osądów siebie i innych. Mój tryb odmładzania procentuje z każdym oddechem. Widzę to, czuję, dotykam tego. Tak mi dobrze we własnej skórze. Wiem, że to ukochanie i zaakceptowanie ciała pozwoli mu wrócić do równowagi.
Jestem taka piękna, błyskotliwa, kreatywna. Jestem taka piękna, wolna, sprawiedliwa. Jestem taka piękna, krucha, delikatna, wrażliwa. Kocham swoje każde odbicie, każdą formę, w jakiej się przejawia moja boska egzystencja. Każdy przejaw istoty, która mieszka we mnie. Tak dobrze mi ze sobą. Spokojny wdech i wydech. Opadamy jeszcze głębiej. Pozwalamy, by wszystkie te słowa manifestowały się teraz w nas, wybrzmiewały. Niech się przeplatają, niech zatańczą w uzdrawiającym tańcu dusz. A ty bądź, doświadczaj, pozwól się ponieść i pozostań w tym stanie tak długo, jak zechcesz. Kocham Cię. Dziękuję.